Halo, dzień dobry. Dzisiaj o śnie w Don't Starve. Pomysł od widza, dzięki wielkie. Może on wynikać z dwóch powodów. Położenia się przez gracza w kimę, w na przykład śpiworze, bądź uśpienia przez zewnętrzne czynniki, jak gestalty, Berger czy Mandragore. Na dodatek to, jak sen wygląda, zależy od wersji gry, w którą gracie. W singlu natychmiastowo przerzuca gracza w czasie, przepieczenie Mandragory do następnej pory dnia, zjedzenie przepieczonej Mandragory do nowego dnia. Zjedzenie surowej Mandragory nie skipuje czasu. Co ciekawe, pomimo teoretycznego upływu czasu głód gracza się nie zmienia. Together natomiast wszystko jest przekombinowane. Istnieje coś takiego jak statystyka ociężałości, która powoduje, że gracz przemieszcza się wolniej o nawet sześćdziesiąt procent. Ociężałość można dostać z widocznych źródeł i gdy gracz uzyska dziesięć sekund ociężałości, zasypia. Im mocniejsze źródło uśpienia, tym więcej ociężałości i tym dłuższy sen. Grzybowe ciasto gotowane ze wszystkich rodzajów grzybów zwiększa próg zaśnięcia na trzydzieści trzy sekundy, co sprawia, że gracz jest odporny na ryk Bergera, choć nadal będzie ociężały. Sama Wickerbottom cierpi na zaburzenia snu i nie może zostać uśpiona. Przy czym ociężałość nie jest zarezerwowana dla uśpienia tak stricte. Gdy gracz przemieszcza się po lodowej aurze planarnego Deerclopsa czy Klausa, też ma ten efekt nałożony, ale nie skutkuje on uśpieniem. Bardziej konwencjonalne spanie w singlu jest proste jak drut. Wchodzicie wieczorem lub w nocy i niezależnie od tego wstajecie o poranku. No chyba że kładziecie się w letniej przybudówce. Wtedy śpicie za dnia do wieczora. Każdy sen, niezależnie od długości, odnawia i zabiera stałą ilość statystyk. Zauważcie, że jak sen kosztuje nas siedemdziesiąt pięć punktów głodu, tak położyć się możemy przy minimalnie dwudziestu sześciu punktach głodu, więc jeśli macie problemy z głodem, warto o tym pamiętać w celu optymalizacji. Together natomiast działa to na odwrót. Tutaj chcemy położyć się maksymalnie najedzeni, bo to, ile odnowicie statystyk, zależy od czasu spania. Niezależnie od długości snu, każde wejście i wyjście zużywa jedno użycie namiotu. Spać możemy tylko wieczorem i w nocy, ponownie z wyjątkiem dla letniej przybudówki. Śpiąc, gracz jest odporny na Charlie, gracz nie może spać, jeśli nadchodzi atak psów, bądź w pobliżu jest jakieś inne zagrożenie. Jeśli śpiąc coś was uderzy, postać zacznie wstawać, przy kolejnym uderzeniu postać zerwie się na nogi. Możemy spać w pięciu obiektach. W śpiworze tworzonym z trawy i liny zabiera głód i w zamian daje poczytalność i trochę życia w Together. Super metoda na psychę. W futrzastym śpiworze tworzonym ze śpiwora i dwóch dupek królika zabiera głód i daje psychę i życie, a ponadto zwiększa temperaturę gracza do czterdziestu stopni. Trzy użycia. W namiocie tworzonym z patyków pajęczyn i liny zabiera głód i daje psychę i życie. Dogrzewa postać do czterdziestu stopni, redukuje przemoczenie o jeden punkt na sekundę, a jeśli schowacie się przed shadowami w namiocie, nawet odnawiając całą poczytalność, uderzy was dziad, jak z niego wyjdziecie.
Ma sześć użyć w singlu i piętnaście w Together. W letniej przybudówce z czterech desek, dwóch pajęczyn i trzech lin zabiera trzykrotnie mniej głodu od namiotu, a odnawia tyle samo życia i poczytalności, więc w kontekście odnawiania statystyk jest najlepszą opcją. Ale no, spać w nim możemy tylko za dnia, gdy to jest o wiele więcej ciekawszych rzeczy do roboty. Ponadto, podobnie do namiotu, dąży temperaturą do czterdziestu stopni, ale raczej skupia się na ochładzaniu postaci. Do tego obniża przemoczenie. Ma dziesięć użyć w singlu i piętnaście w Together. I ostatnia opcja dostępna jedynie w Together, namiot Waltera. Odnawia takie same statystyki jak klasyczny namiot. Ma dziesięć użyć i może być składany, rozkładany i używany przez każdą postać. Walter może jedynie go craftować. I w sumie tyle. Temat o ile prosty, jestem w szoku, że nigdy o nim wcześniej na kanale nie opowiedziałem, bo fun fact, na kanale licząc live'ami jest już ponad tysiąc filmów. Dziękuję za oglądanie i cześć!